Cześć i czołem, witam w grze Syndykat. Jest to tytuł, który, który znają osoby około trzydziestego roku życia. Gra jest z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jest to mieszanka akcji i strategii osadzone, osadzona w futurystycznych i cyberpunkowych klimatach. Przyszłość, jaką mamy w grze, ukazuje nam nie państwa, a korporacje, które rządzą światem. I stajemy na em, czele jednej z jednostek wykonawczych małego europejskiego syndykatu, w którym dążymy do rozszerzenia swej władzy. W grze mamy do wypełnienia pięćdziesiąt misji em, w miastach kontrolowanych przez inne syndykaty. Gra również łączy w sobie elementy taktyczne, zarządzanie i planowanie. Mamy określone środki finansowe na badania, broń, podzespoły, pancerze i nanowszczepy. Grę zaczynamy posiadając jedynie zwykłych ludzi, a dzięki rozwoju naszych ludzi będziemy otrzymywać coraz to potężniejsze maszyny do zabijania, później zwanymi cyborgami. Jeśli chodzi o naszych ludzi, możemy ich mieć sporo na wyposażeniu i każdego dostosować do określonych cech, określone, aby miał określone cechy i utworzone, i używane do e, o innych, innych misji. Każda, każda osoba może być używana do jakiejś danej, danego sposobu misji. E, jak na dziewięćdziesiąty trzeci rok była to bardzo, no, niezwykła i przełomowa gra. Tutaj chwileczkę, to będzie akcja. Proszę bardzo. Idziemy i mordujemy tego gościa ostatniego. No i tutaj wchodzimy do budynku, oczywiście zbieramy również broń z poległych. Misję mamy w budynku. Trzeba, trzeba gościa e, poprosić, aby odłożył broń e, i go po prostu schwytać, czy tam dostarczyć w dany punkt. Ale tutaj mniej więcej wam pokażę. Wchodzimy i go zabijamy. No i dostajemy po tym zabiciu krótkie intro. Naprawdę gra była świetna w tamtych czasach. Mission fail. Dobra. No i tutaj nasz, nasz szef się denerwuje. To intro.
Lampka. Uf. Aj. Przechodzimy do... Jeszcze raz do tej samej misji. To jest całe podsumowanie. No i na czym to ja skończyłem? Na tamte czasy była niezwykła i przełomowa gra. Posiadała super oprawę audiowizualną, procedury sztucznej inteligencji, miasta pełne mieszkańców, którzy dynamicznie reagowali na nasze zachowanie. Cywile uciekali z krzykiem, policja starała się unieszkodliwić agentów rozpieprzających połowę miasta w perzynę. Niektórzy agenci atakowali w zorganizowany sposób. No i, i to na tyle, ale to za chwilę jeszcze coś dopowiem. Ach, musiałem na chwilę od kompa odejść, bo mi się zapomniałem o patelni z warzywami. No i tak, nasi agenci ogólnie mają trzy paski, które widać pod ikonkami. I pasek jeden inteligencja, drugi ostrzeganie, trzeci adrenalina. No i tutaj zgodnie jak ustawimy te paski, tak będzie nasz, nasz, nasi agenci tak się będą zachowywać. Czyli na przykład łączymy paski. Niska inteligencja, powiedzmy, plus wysoka adrenalina, czyli agent reaguje szybko, ale bez zastanowienia, czyli można powiedzieć w przenośni najpierw strzela, a później pyta. Pyta kropka p l, tak. E, tak to wygląda. No i naprawdę gra jest, no cóż, dla miłośników takiego gatunku, jak i mm, starych, starych wyjadaczy. No, no, no. E, nie każdemu się ta gra spodoba ze względu na grafikę, dźwięki, ale no, tak jak mówiłem wcześniej, dla e, starszych osób, które chcą sobie przypomnieć młode lata, e, jak najbardziej tak. Także i tutaj właśnie o.
Police, put down your weapons.
Dobra. I tutaj chyba też faila jakiegoś zrobiłem. Także słuchajcie, no to by było w sumie na tyle. Oczywiście to jest druga misja w tej grze, więc zbyt wiele się nie dzieje. Dopiero później, jak już rozwiniemy swoich agentów, damy im Damy im minigany, wtedy dopiero się zaczyna dziać. Dzięki bardzo za uwagę. Na razie.